Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj czwartek, jest dwudziestego pierwszego grudnia. Posłuchajcie fragmentu z Księgi Pieśni nad Pieśniami. Głos mojego ukochanego, oto on, oto nadchodzi, biegnie przez góry, skacze po pagórkach. Umiłowany mój podobny do gazeli, do młodego jelenia. Oto stoi za naszym murem, patrzy przez okno, zagląda przez kraty. Miły mój odzywa się i mówi do mnie: powstań, przyjaciółko moja, piękna moja, i pójdź, bo to minęła już zima, deszcz ustał i przeszedł. Na ziemi widać już kwiaty, nadszedł czas przycinania drzew i głos synogarlicy już słychać w naszej krainie. Figowiec wydał zawiązki owoców i winne krzewy kwitnące już pachną. Powstań, przyjaciółko moja, piękna moja, i pójdź, gołąbko ma ukryta w rozpadlinach skały, w szczelinach przepaści. Ukaż mi swą twarz, daj mi usłyszeć swój głos, bo słodki jest głos twój i twarz pełna wdzięku. Księga Pieśni nad Pieśniami jest dla mnie księgą tęsknoty. Bóg oblubieniec tęskni za swoją oblubienicą. Bóg tęskni za każdym z nas. Jak czytamy, On biegnie przez góry i pagórki, żeby spotkać swoją oblubienicę. Bóg jest w stanie i chce pokonać każdą przeszkodę, yy, która dzieli go od ciebie. I mówi dzisiaj: powstań, przyjaciółko moja, piękna moja, i pójdź, bo to minęła już zima i deszcz ustał i przeszedł. Ukaż mi swą twarz, daj mi usłyszeć swój głos. Bo Bóg dzisiaj mówi do mnie i do ciebie: pozwól mi wejść do swojego życia, bo ja tęsknię za tobą. Pozwól mi pokonać każdą przeszkodę, która dzieli mnie od ciebie, a zobaczysz wielkie dzieła miłości, które dokonam w twoim życiu. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia, szczęść Boże.